Siemano, ja jestem Ritek i witam was na kanale Fast Rapa w dzisiejszym odcinku. KĘKĘ, nie miałem żadnego celu, miałem wyjebane. SB MAFFIJA wydaje wspólny album, Liroy o rapie. Jak ja zacząłem to robić, to nikt nie chciał tego słuchać. TEDE, od poprzedniego roku nie słucham rapu, słucham teraz ruskiego popu. ZBUKU, ludzie, którzy znali Tomka, oglądają proceder z mega przymrużeniem oka. Szpaku, nie kumają fenomenu tej muzyki. Filipek, mam dużo większe ambicje niż złoto za singiel. Oraz Malik Montana kontra Warszawska Policja. A jeszcze przed materiałem chciałbym zaprosić was na mój Instagram. Za każdy follow odwdzięczam się lajkiem pod zdjęciem. A teraz zapraszam do oglądania.
Zapraszam do grupy Obstawiamy, gdzie jest aż 61 tysięcy osób. Z pewnością będziecie się dobrze bawić razem z innymi. Wpadajcie, bo naprawdę warto.
Jeszcze przed materiałem chciałbym was zaprosić do mojego zespołu o nazwie Fast Rap Academy w grze Footbal Team. Jest to polski piłkarski menadżer, gdzie możecie rozwijać swojego zawodnika, budować kluby i grać z innymi. Jeśli macie ochotę pograć ze mną, to wpadajcie. Link do rejestracji znajdziecie w opisie. Czekam na was. Ostatnio KĘKĘ na swoim Instastory opowiedział fanom o fun faktach z swojego życia oraz poopowiadał o celach, które można dzięki ciężkiej pracy osiągnąć. Raper wspomniał na swoim Instagramie, że od jego pierwszych nagrywek do wydania debiutanckiej płyty minęło aż 12-13 lat. Natomiast debiutował on z takie rzeczy dopiero 2 miesiące po swoich 30 urodzinach. Jest to duża różnica między na przykład nim a nowymi graczami, którzy też debiutują, ale w wieku na przykład 18 lat. KĘKĘ zaznaczył na swoim story, czemu tak naprawdę rapował. Tak wiele lat bez korzyści. Rapowałem tyle lat bez korzyści, dlatego że po prostu lubiłem, lubię, a nie dlatego, że konsekwentnie dążyłem do celu. Nie miałem żadnego celu, miałem wyjebane. Zaznaczył również, że gdyby rapował kilkanaście lat z myślą o karierze, która się nie spełnia, to by oszalał. Zaznaczył, że wierzy, iż konsekwentne działanie i solidna praca może doprowadzić do wielkich rzeczy. Raper powiedział również, co myśli o studiach. Jego zdaniem czasem są one spełnieniem niepewnych ambicji oraz marzeń. Natomiast twardym stąpaniem po ziemi byłaby praca i nauka. Znakomita informacja dla wszystkich fanów SB Maffii. SBM Label przygotowało specjalnie przygotowany prezent na Dzień Dziecka, z którego ucieszą się zapewne wszyscy fani wytwórni. 1 czerwca na YouTube'owym kanale wytwórni ukazał się singiel Hotel Maffija. Promować będzie wspólny album całej SB Maffii. W premierowym kawałku można usłyszeć BTO, Jana Rapowanie, Adiego Nowaka, Białasa, BDS-a, Solara, Matę i White'a oraz Janusza Walczaka. Później na YouTube trafił także ponad 10-minutowy vlog, w którym zobaczyć możemy reprezentantów całej SB Maffii. W opisie można przeczytać o całym pomyśle na płytę. Przyszedł czas na stworzenie pełnoprawnego albumu SB Maffii. W tym celu udaliśmy się na północ Polski. Zabraliśmy ze sobą, no bo co to studio i w specjalnie na tą okazję wynajętym domku, który nazwaliśmy Hotel Maffija, postanowiliśmy stworzyć na waszych oczach pierwszy mafijny album.
Liroy o obecnym hip-hopie i najnowszych planach. W najnowszej rozmowie, Bardziej Prost Rozmowa 11, na kanale Jurkowskiego pojawił się znany raper oraz polityk Liroy. Panowie w swojej rozmowie poruszyli tematy takie jak co ostatnio dzieje się w hip-hopie oraz najnowsze plany rapera na przyszłość. Raper zaznaczył, że jego debiutancka płyta, z której pochodzi utwór Scyzoryk, była na tamten czas czymś nowym. Sam na początku nie wiedział, jak bardzo ona jest popularna. Dopiero idąc ulicami Gdańska, słysząc na osiedlach kawałki swoich utworów, dotarło do niego, jak jego muzyka dotarła do ludzi. Raper nawiązał do tego, jak wyglądał hip-hop kiedyś, kiedy on nagrywał swoje pierwsze kawałki. Jak ja zaczynałem to robić, to nikt nie chciał tego słuchać. Nikt nie chciał słuchać mnie, opowiadającego o tym. Rap ma się rozwijać, on ma różnie wyglądać. Jego potencjał tkwi w łamaniu pewnych stereotypów, schematów. Swoim kumplom powiedziałem, że rap jest najistotniejszy. Zobaczyłem, że w rapie nie ma granic. Dla artysty była to wolność. Zobaczył, że może się realizować w wielu zawodach powiązanych z rapem. Zdradził też najnowsze plany wydawnicze. Jak się okazuje, nagrywa nowe rzeczy. Wkrótce szykują się nowe projekty. Szykuje też dla fanów kolejne wydawnictwa. Wspomniał o wydanym ostatnim 25-leciu Scyzoryka na winylu z ograniczonym nakładem. Album, który ukaże się wkrótce, ma również ograniczony nakład. TEDE o swojej najnowszej płycie Disco Noir. Już za kilka dni ukaże się najnowsza płyta TEDE. Ostatnio raper zrobił również unboxing płyty oraz zdradził, że na gościnkach pojawią się Plan B, Tymek, Książę Kapota oraz Setka. Tymczasem na kanale Kuba Talks raper tuż przed premierą nowego wydawnictwa udzielił wywiadu Kubie Głogowskiemu. Kuba wspomniał o wielu wydarzeniach, które miały miejsce przed premierą albumu, a mianowicie wszelkie reedycje albumu rapera. TEDE nawiązał do sytuacji z tamtego roku, kiedy to jego wieloletni pracownik Kamil Jaczyński odszedł po 15 latach z jego wytwórni. Wspomniał, że osoba, która od 3-4 miesięcy zajmuje jego stanowisko, zrobiła to wszystko, czego Yakuza nie zrobił przez 15 lat. Zdradził, że będzie więcej reedycji. Raper wspomniał też o zajęciu drugiego miejsca na Olisie przez reedycję płyty. Oryginalnie dostępna była wyłącznie w formacie plików MP3, które w 2006 roku można było kupić jedynie za pośrednictwem SMS-a. TEDE zdradził, że gdyby nie wypuszczenie przez Quebo płyty, reedycja znalazłaby się na pierwszym miejscu. Stwierdziłem, że nic nie jest w stanie mnie już tam zaskoczyć. Kawałki trapowe są zajebiste, ale one wszystkie są do siebie podobne. Zacząłem słuchać ruskiego popu i słucham tylko i wyłącznie ruskiej muzyki popu. ZBUKU o filmie przedstawiającym historię Tomasza Hady. W najnowszym odcinku Flintesencji gościem Marcina Flinta będzie ZBUKU. W tamtym roku miała miejsce premiera filmu Proceder, który opowiadał historię rapera Tomasza Hady. Po premierze filmu pojawiło się wiele negatywnych głosów, które bardzo słabo oceniały sceny, które tam się pojawiły. Zaznaczyły też, że znały rapera i sytuacje tam pokazane nie miały miejsca. Dziennikarz ze Zbukiem odniesie się do filmu oraz historii obu raperów, które przecinały się. Artysta został zapytany, czy gdyby Hada nie podał mu kiedyś ręki, to czy nadal byłby w tym samym miejscu, w którym obecnie się znajduje. Sami przeczytajcie odpowiedź rapera.
W sieci pojawił się najnowszy utwór braci, Szpaka i Rolexa. Utwór Kamizelka pojawił się na YouTube'owym kanale Gugu. Wystąpił w nim Szpaku i jego brat Rolex. Obaj twórcy nie zdradzają, czy to luźny track, czy raczej początek wspólnego projektu. Przywykliśmy już do tego, że w wersach Szpaka możemy znaleźć kilka naprawdę ostrych linijek. Reprezentant Born Crew tym razem również nie zawiódł, a usłyszeć możemy tam m.in. takie wersy. Produkcją kawałka zajął się nieśmiertelny duet The Returners, a klip to dzieło pana filmowca. Filipek odpowiadał na pytania fanów. Pytania zadawane podczas tworzonych przez raperów Q&A stały się już pewnego rodzaju codziennością. Niedawno na Instagramie Filipek udostępnił swoim słuchaczom możliwość zadawania mu kilku pytań. Od kilku dni jesteśmy świadkami powstawania rapowego domu SBM, gdzie reprezentanci SBM tworzą muzykę, która później zostanie wydana w formie krążka. Raper został zapytany o swoje podejście do tego projektu. Obiektywnie świetny pomysł i wykonanie. Zostając jeszcze w klimatach mafijnych, pojawiło się pytanie o reprezentanta tego labelu Matę. Filipek napisał, że nałogowo nie słucha kolegi z branży, ale kilka numerów uważa za fajne. Pisząc o muzycznych tematach, raper został zapytany, czy nie przeszkadza mu to, że słuchają go dzieci. Podkreślił, że sam za dzieciaka słuchał rapu, więc mu to nie przeszkadza. Jeden z fanów zapytał Filipka o złotą płytę za Dementora, czy odebrał nagrodę. Nie odebrałem, bo mam dużo większe ambicje niż złoto za singiel. Oraz na zakończenie mam dla was nagranie z pojedynku Malika Montany z policją. Zobaczcie sami.
Ja się nie zmieszczę. Jebać kapuci! Ja mam czekać, aż ktoś dojedzie.
Jaki gangsta. <laughs> Mogę zdjęcie?
Ty gangusie!
Dobra, to zrób story fajne.
To mój świat, typie, ślady na gaz, typie.
Znajduję na toalecie się, twoja suka bierze mnie. Robię to, kiedy chcę, jestem tak stworzony, yeah. Kiedykolwiek nie ubiorę się, kiedykolwiek nie zabiorę cię. Zapraszam mi, a ja tobie nie, bo lubię być sobą, czuję dobrze się.
Nienawidzą mnie, weź zabij go, nie do mi mojej głowy. Jebać hejterów na mnie, ale to tylko pomysł. Nigdy nie byłem.
Na ziemi, dziwnie mi się na nią schodzi. Wolę latać w przestrzeni, kocham, jak ich to boli. Nie jestem stworzony dla sceny, więc możesz nie lubić mnie dobrze. Ja jestem innym człowiekiem, nie patrzę, co piszecie o mnie. Żyję wciąż moją rodziną, więc liczą się dla niej pieniądze. Nie jesteś wcale fanem, więc po co stoisz koło
Zmieniam bieg tego przez ostatnie czasy. Zmieniam bieg, biorę w moje łapy. Co chcę na górze, biorę ziemi. Wrogowie, bądźcie pozdrowieni. Bawię się głosem przy zieleni.
To jedyne, co chcą, byś się zrobił. Na backstage'u chcą seksu, nie ciepłych rodzin. Wszystko przez to, że przy pracy już nie liczę żadnych godzin. Robisz robisz.
Zjedziele tylko z betką narkotyk, tylko beki, kiedy zajmujesz się sesją. Chciałbym być z tobą szczery i nie będziesz moim Ja obsesję prawdziwe mam podejście. Jeśli chcesz mnie atakować, zrozum.
Hej, żadnych stawek, poza tym cash. Porobiony szpachlek, Kiki też. Palę, palę kit, ty wiesz, jak jest. Mama nie wyrzuci z domu mnie za to, że wchodzę tam nie stań. Kiedy wszystkie komenty nie są dla mnie jak kamienie. Dostałem palenie, dostałem też to.
A w dzisiejszym materiale to by było na tyle. Jeżeli się spodobało, to zostawcie łapkę w górę oraz suba z dzwoneczkiem. Przypominam o moim Instagramie, a ja się z wami żegnam. Widzimy się już niedługo. Siemano!